Niewykluczone, że w nadchodzącym roku Ukraina przestanie istnieć. To słowa Nikołaja Patruszewa, jednego z najbliższych współpracowników Władimira Putina. A my z Ernestem chcemy sobie dzisiaj porozmawiać o rosyjskich reakcjach na pokojowe inicjatywy Donalda Trumpa. Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, Program Centrum Mieroszewskiego.
No i co, Erneście? Mamy od dłuższego czasu te tańce dyplomatyczne ze strony Amerykanów, różnego rodzaju inicjatywy. Rozmawialiśmy ostatnio o wywiadzie prezydenta Zełenskiego z takim amerykańskim youtuberem Lexem Fridmanem, którego trochę potraktowaliśmy jako taką kanał komunikacji pomiędzy nadchodzącym nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem, a właśnie Kijowem. Z drugiej strony, jak Rosjanie na to reagują? No, wywiad Nikołaja Patruszewa, czyli byłego szefa Federalnej Służby Bezpieczeństwa w Komsomolskiej Prawdzie, człowieka, który jest uznawany za tego, który jest w najbliższym otoczeniu prezydenta Władimira Putina. I co mówi Patruszew? Że w tym roku być może Ukraina przestanie istnieć. No i jak my mamy to traktować?
Tak jak dosłownie ta wypowiedź brzmi, to znaczy takie zachęta w rosyjskim stylu do prowadzenia negocjacji. Znaczy to jest oczywiście ironiczne, natomiast w jakimś sensie rosyjskie władze wiedzą, że otwiera się pewne okno możliwości. Tak naprawdę są w podobnej jakby stanie niepewności jak wszyscy wokół. Nie wiemy do końca, jakie będą pierwsze decyzje administracji, w którą stronę zmierza ich spojrzenie na konflikt. Natomiast Rosjanie też tego nie wiedzą, więc stosują taką technikę eskalowania pewnych oczekiwań, żądań i pewnej przesuwają tą granicę potencjalną akceptacji warunków właśnie nie wiadomo czego, wstrzymania ognia, rozejmu, pokoju, już pokoju to dużo powiedziane, po to, żeby wysłać sygnał administracji czy nadchodzącej administracji, bo oczywiście to nie są przypadkowe wypowiedzi, taki briefing natychmiast ląduje w Waszyngtonie na stołach, co powiedział kto. Jednocześnie mamy też w Bloombergu takie przecieki dotyczące tego, że Putin jest dzisiaj o wiele bardziej zuchwały w tym sensie, że dostrzega przewagę na froncie i uważa, że trzeba wrócić w istocie do kształtu porozumień, jakie miały miejsce w Stambule przed niemal 3 laty, czyli rozbrojenia Ukrainy i w zasadzie uznania de jure anektowanych terytoriów. A więc powtarza te same warunki i Ławrow jeszcze dodaje to przy innej okazji, że no cele wojny pozostały niezmienione. Z perspektywy naszej to oznacza po prostu dezintegrację Ukrainy czy unicestwienie Ukrainy jako niepodległego bytu. Pytanie, jak to będzie odebrane w Waszyngtonie, prawda? No bo z naszej perspektywy to jest jasny sygnał, że nie jesteśmy zainteresowani poważnymi rozmowami, bo liczy się to, dokąd dojdziemy w najbliższym czasie na froncie, na placu boju.
To jest najważniejsze chyba.
I to jest główny czynnik determinujący naszą wolę do rozmów. Dosyć arogancko pokazane jest to, że nie jesteśmy zainteresowani pokojem, ale wysłał też sygnał Patruszew, bardzo ciekawy na końcu tego swojego bardzo krótkiego wywiadu, żeby trochę zagrać na tej nucie, prawda, szczególnego charakteru jakby roli Stanów Zjednoczonych w systemie międzynarodowym, czyli nie chcemy z żadnymi Europejczykami gadać, tylko z wami, Amerykanami.
Tak.
Że cała reszta nie ma sensu. Więc to jest taki gest, że no, my tu chcemy, prawda, podzielić na nowo region, w którym toczy się ta wojna, więc no, to jest taki sygnał.
Ale wiesz co, ja się tak zastanawiałem, jak przeczytałem ten wywiad, bo ja odbieram te Działania administracji Trumpa, nadchodzącej administracji Trumpa i te wszystkie takie balony próbne, które są wypuszczane z różnych kierunków, jako też takie trochę badanie dobrej woli dwóch krajów, w tym przypadku Rosji i Ukrainy, czy one rzeczywiście chcą negocjować i na ile jesteśmy w stanie im zaufać. I jeszcze jedno, i w zależności od reakcji tych krajów, to znaczy i Ukrainy, i Rosji, być może pojawią się z tej strony administracji Trumpa jakieś benefity, czy raczej bardziej pozytywne spojrzenie na pewne oczekiwania. No i w tym momencie wychodzi taki Patruszew i mówi, że, no co mówi? No mówi, że Ukraina może przestać istnieć w tym roku 2025, że my o Ukrainie jesteśmy w stanie negocjować tylko ze Stanami Zjednoczonymi, czyli tam nawet nie będzie Ukrainy jako takiej, tak? To znaczy tak odbieram te słowa samego Patruszewa. No ale te negocjacje w zasadzie nie będą negocjacjami, tylko to ma być jakaś kapitulacja narzucona przez Stany Zjednoczone i Rosję, gdybyśmy mieli sobie to tak szkicować. No i z punktu widzenia tak właśnie Donalda Trumpa i tej jego zapowiedzi, że on rozwiąże ten konflikt w 48 godzin, co ostatnio wydłużył do 100 dni, jak usłyszeliśmy, no to ja nie widzę możliwości w ogóle jakichkolwiek negocjacji, bo te warunki z jednej strony, to znaczy ukraińskiej, jak i teraz rosyjskiej, one się tak rozchodzą, że trudno w ogóle jakikolwiek punkt wspólny tutaj znaleźć.
Wiesz, no zasadniczym punktem wyjścia powinno być to, czy jest gotowość w ogóle nie tylko do rozmów, bo tą gotowość wyrażają obie strony, tylko warunkują to inaczej, prawda? Rosjanie jako warunek dają po prostu maksymalne swoje cele, które zdefiniowali już dawno temu i nie są gotowi do ustępstw. I mówią, że to są te warunki brzegowe negocjacji dla nich, prawda? I tyle. Ukraińcy zgłaszają swoje warunki, czyli utrzymanie integralności terytorialnej, sprawiedliwy pokój i to wszystko, o czym już tutaj nieraz mówiliśmy. Więc jeżeli spojrzeć na to z takiej klasycznej negocjacyjnej pozycji, nie wiem, takiego bliskowschodniego bazaru, no to mamy dwie strony, które eskalują tą cenę, prawda? No i oczywiście wiemy, że jak ktoś nam chce sprzedać coś na Bliskim Wschodzie, to oczekuje też z naszej strony aktywności, nie akceptacji tej kosmicznej ceny, którą daje na wejście, tylko rozmowy.
Tak.
I to jest taki sygnał, który mówi, że jesteśmy gotowi do ustępstw, nawet chcemy z tobą porozmawiać. Ale ja nie jestem przekonany, czy możemy tą analogię stosować tutaj, czy Rosja jest gotowa do tego. Czy ten sygnał może być tak odebrany w Waszyngtonie? To znaczy, że no to jest klasyczny numer, podwyższają stawkę po to, żeby mieć z czego zejść, prawda? Więc to może być taka interpretacja. Natomiast Rosjanie, no mówiąc o tym nawet tutaj jak Patruszew, że Ukrainy może nie być w tym roku, to jest nawet eskalacja w ogóle tego, co Rosja już wcześniej mówiła w pewnym sensie. My wiemy, że celem jest de facto unicestwienie Ukrainy jako niepodległego bytu, ale tu mamy to wyostrzone, prawda?
No tak.
Więc żeby być może prowokować u niektórych w Waszyngtonie taką myśl, że no, jeżeli Rosjanie zejdą z tej pozycji, że będą zainteresowani utrzymaniem jakiegoś kadłubowego państwa ukraińskiego w takiej czy innej formie, to to już jest ustępstwo. To jest klasyczna rosyjska metoda. Maksymalizujesz po to, żeby udawać potem, że poszedłeś na ustępstwa.
Mhm.
I pytanie, czy Trump to widzi, czy specjaliści to wiedzą, widzą, prawda? No pytanie, jak to otoczenie Trumpa będzie to filtrowało dla jego ucha i do jakich kroków by namawiało.
No to słuchaj, ja bym zszedł jeszcze na taki poziom trochę detali tego samego wywiadu, bo tam padają pewne Bardziej konkretne sformułowania co do tego, jak Ukraina powinna wyglądać, czy to znaczy, czy jak ten konflikt mógłby zostać rozwiązany, to znaczy Patruszew mówi, że świat powinien uznać aneksję do tak zwanej Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej, obwodu zaporowskiego, chersońskiego, no i aneksję Krymu i Sewastopola. I co ciekawe, on tam jeszcze zakreśla, ja to tak przynajmniej odbieram, nie wiem, czy też to tak odczytałeś, taki zakres apetytów potencjalnych, co byśmy jeszcze chcieli łyknąć, mówiąc kolokwialnie. I on tutaj wymienia Charków, Odessę, Mikołajów i Dnipro. Więc to jest ten zakres apetytów, jak Rosja miałaby, znaczy jak te działania Rosji w kontekście Ukrainy powinny dalej wyglądać. Zresztą to nie jest chyba dla nas żadnym zaskoczeniem, bo myśmy te mapy rosyjskich apetytów już pokazywali niejednokrotnie. To się trochę rymuje z tym, co kiedyś Miedwiediew pokazywał rok temu, jeśli dobrze pamiętam, w Soczi na takim zjeździe młodzieży rosyjskiej. Myśmy tę mapę i o tym w ogóle wystąpieniu Miedwiediewa zrobiliśmy odcinek, więc to nie jest żadnym dla nas zaskoczeniem, ale żeby odejść też trochę od Ukrainy, to tam pojawiają się jeszcze dwa państwa, to znaczy Mołdawia, co do której Patruszew też mówi, że Mołdawia też może przestać istnieć, albo zostanie wciągnięta przez inne państwo, być może Rumunię. Tutaj jakiś taki, nie wiem, czy to jest próba grania na jakichś takich właśnie nastrojach rumuńskich, które mogą być obecne co do tego, jak zachować się względem Mołdawii. No i drugi kraj to są państwa bałtyckie, o których wspomina, że jest tam dyskryminacja Rosjan, więc na pewno Bałtowie ten sygnał dostrzegli, bo tak jak powiedziałem, mówi to nie byle kto, to jest jeden z najbliższych współpracowników samego Putina.
Znaczy wiesz, Bałtowie to jest ciekawe, że wspomina oni, dlatego że wrzucają klin, to znaczy pokazuje, że sygnalizuje, że te państwa mają szczególny charakter, a więc wyłącza je niejako ze wspólnoty zachodniej. Oczywiście odwołuje się do starego argumentu, że jest dyskryminacja ludności rosyjskojęzycznej, natomiast symbolicznie pokazuje, próbując zastraszyć oczywiście, że te państwa mają jakiś inny status w rosyjskiej polityce, inaczej się na nie patrzy.
Mhm.
Mołdawia pojawia się z perspektywie wyborów, które jesienią będą, parlamentarnych. Operacja wpływu na wybory prezydenckie i na referendum europejskie, o której mówiliśmy, miała miejsce, zakończyła się niepowodzeniem, choć było blisko, a była bardzo zaawansowana. Ja traktuję ją jako pewien właśnie eksperyment, z którego wnioski z pewnością zostały wyciągnięte i te metody będą jeszcze raz w inny sposób, w mocniejszy sposób użyte w najbliższych miesiącach. I to jest zapowiedź tego, że patrzymy na tą sytuację i będziemy działać. Więc tu oczywiście Rosjanie zaznaczają symbolicznie tą mentalną mapę swoich interesów i wpływów. I chcą też przekonywać i swoich obywateli, bo Patruszew tutaj mówi to głównie do Rosjan. W rosyjskiej gazecie się to ukazuje, popularnej bardzo. Więc to jest w zasadzie tabloid, który trafia do setek tysięcy Rosjan, dlatego jest sformułowany to w bardzo prosty sposób.
Tabloid, tak.
Taki, dosłownie to jest kilka akapitów tak naprawdę, to nie jest jakaś długa rozmowa. Ale ma trafić do Rosjan z prostym przekazem, gdzie jesteśmy i czego oczekujemy, ale też oczywiście błyskawicznie trafia do nas na zachód i jest tłumaczone, żeby zrozumieć rosyjskie aspiracje. I wrócę jeszcze do tego, co powiedziałeś, czyli o tych terytorialnych zakusach. Tam jest ważne to, że on chce, wyraźnie zaznacza, chce uznania prawno-międzynarodowego.
Tak.
W planie Kellogga, który gdzieś się pojawiał w ostatnich miesiącach, było takie sformułowanie, że Ukraina powinna się powstrzymać przed próbą odbicia tych terytoriów i walczyć o to drogą dyplomatyczną i nie oczekujemy od Ukrainy uznania, że to jest ziemia zagarnięta przez Rosjan na wieki wieków i nie oczekujemy od Ukraińców uznania tego formalnego. Rosjanie pokazują, że to jest coś, czego oni oczekują. To jest też sygnał negocjacyjny do Trumpa, że to jest dla nas warunek konieczny poważnych rozmów. No i znów widzimy, że tu mamy rozdźwięk, prawda? I
Wiesz co, wejdę ci w słowo, bo to jest moim zdaniem potencjalny dość spory rozdźwięk pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją, a nie Rosją a Ukrainą, w tym sensie, że jeśli popatrzymy na historię polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych, to u nich jest bardzo wyraźna ta doktryna nieuznawania aneksji terytoriów przez inne imperia. My mówiliśmy kiedyś o państwach bałtyckich. To znaczy, to była doktryna nieuznania formalnie aneksji państw bałtyckich przez Stany Zjednoczone w 1940 roku. Oczywiście w 1940 roku wiele ludzi mogło się pukać w głowę i mówić, że to nie ma żadnego znaczenia, no ale okazało się, że po tych 50 latach jednak miało. I w tym sensie wydaje mi się, że to będzie trudne do przełknięcia dla Stanów Zjednoczonych. Tyle mojej dygresji.
pewnie tak. I dlatego warto będzie po 20 stycznia, gdy dojdzie do inauguracji prezydenta Trumpa, przysłuchiwać się uważnie, jak tego rodzaju przekazy będą odbierane w Waszyngtonie. No nieprzypadkowo teraz się takie rzeczy ukazują i wypowiedzi, przecieki teoretycznie z wypowiedzi Putina, i Patruszew, i Ławrow. To jest przygotowywanie gruntu. Prezydent Zełenski robi to samo, to znaczy narracyjnie musi pracować teraz bardzo mocno, aby informować o tym, jaka jest ukraińska perspektywa. Ta rozmowa z Friedmanem, o której rozmawialiśmy, też miała temu służyć. Więc to jest na razie bitwa o ucho prezydenta Trumpa. I ona dopiero się rozpoczyna tak naprawdę, bo z wypowiedzi też i Patruszewa, i Ławrowa podczas jednej z ostatnich konferencji prasowych wynika, że z jednej strony mają duże nadzieje i niezwykle się ucieszyli w związku z tymi różnymi wycieczkami o Grenlandii, kanale panamskim, prawda?
O tak.
To wręcz nie byli się w stanie powstrzymywać, mówiąc, że to tak, to właśnie no, Grenlandczycy muszą odwołać się do prawa samostanowienia, tak jak mieszkańcy Krymu i Donbasu, i zdecydować o tym, do kogo chcą przynależeć. Więc tutaj taki trolling uprawiają Rosjanie, wykorzystując to zamieszanie wokół wypowiedzi prezydenta Trumpa.
Przy czym moim zdaniem to jest błąd ze strony Rosjan. Ja bym tak nie robił, bo to podnosi koszty potem w samej Stanach Zjednoczonych. To znaczy możesz to bardzo łatwo zinstrumentalizować, że będziesz się zachowywał tak, jak chcą Rosjanie.
Zbyt analitycznie podchodzisz, myślę, że to jest rodzaj takich...
Okej.
Są tak zadowoleni z tego. Ja się nie dziwię trochę, bo wiesz, jak odrzemy to jakby z takiej warstwy emocjonalno-politycznej, to co niektóre z tych wyrażeń, słów, wypowiedzi można traktować jako w zasadzie podobne do tego, które towarzyszyło aneksji Krymu.
No tak, to prawda.
Więc to dla nich to jest taka melodia, którą rozumieją i którą chcą trochę wzmocnić, pokazać, że z jednej strony odwołujemy się do prawa do samostanowienia na Krymie, w sposób fałszywy oczywiście, natomiast tak, na takim symbolicznym poziomie odwołują się do takiej, myślę, co się czasami błędnie mówi, realistycznej wizji, to znaczy, że tak naprawdę to wszyscy mają w nosie zasady, prawo międzynarodowe, prawo do samostanowienia, tylko silni decydują i tyle.
Mhm.
A słabsi muszą się podporządkować, tak czy inaczej. I tutaj tak mrugamy okiem, no my wiemy, że no, rozumiemy, ambicje amerykańskie. No wiecie, jesteśmy tacy sami i to jest takie wielkomocarstwowe wypuszczenie oka też do publiki zewnętrznej, że możecie starać się jak chcecie, ale tak naprawdę zasady, prawo nie ma znaczenia. No, trzeba z tym walczyć na różnych poziomach, bo z perspektywy naszego regionu jakby popularność tego rodzaju retoryki, gdyby się przenosiła jeszcze na politykę, no to rodzi poważne zagrożenia i ryzyka.
Ja myślę, że w ogóle to co teraz powiedzieliśmy w tym odcinku, to byłby taki fajny wstęp, czy taki fajny łącznik można zrobić z naszym konkursem i pytaniem o to, jak będzie wyglądał stan wojny rosyjsko-ukraińskiej, bo ja bym troszkę obstawiał, że idziemy na zwarcie, a przynajmniej na kontynuację, ale odcinek o konkursie będzie w tym tygodniu, w czwartek. Od razu Państwa możemy zaprosić na 18 w czwartek. Pogadamy sobie o Państwa odpowiedziach i o naszych odpowiedziach z Ernestem. A tutaj już stawiamy kropkę i tradycyjnie zapraszamy jutro, czyli we wtorek o 18 porozmawiamy sobie o rosyjskim systemie bankowym i długu, jaki ma Kreml i czy rosyjski system może to wytrzymać. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.